Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak włączyć oszczędzanie energii w naszym telefonie Realme dwanaście Pro. Także zapraszam do oglądania. Aby włączyć oszczędzanie baterii w naszym telefonie, musimy złapać w prawym górnym rogu palcem, przeciągnąć w dół. Następnie nad pierwszym powiadomieniem i poniżej paska jasności łapiemy w półeczkę i przeciągamy ją w dół. Następnie łapiemy tutaj palcem i szukamy opcji o nazwie oszczędzanie baterii. Jak widzicie, mi się znajduje tutaj i jest to bateria z takim prądem elektrycznym, jakby piorunem. Klikamy to. Jak widzicie, w prawym górnym rogu kolor baterii zmienił się na pomarańczowy. To znaczy, że mamy włączony tryb oszczędzania baterii. Kiedy chcemy go wyłączyć, robimy to samo. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!